When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć kochani, witajcie serdecznie. Dzisiaj zrobię orzechowca na biszkopcie. To moja propozycja świąteczna. Jest jeszcze dużo czasu, żeby zastanowić się, co będziecie piekli. Ja zapraszam Was na taki filmik. Oczywiście pod filmikiem zostawię przepis i przygotowałam już dla Was składniki. Do warstwy orzechowej będę potrzebowała 5 dużych białek, szklanka cukru, szklanka ma 250 ml. 250 deka orzechów ja je zsiekałam, czyli nie mielimy orzechy, tylko siekamy. 2 łyżki mąki tortowej, 2 łyżki mąki ziemniaczanej, 1 łyżeczka proszku do pieczenia i do ubijania białek dodaję zawsze szczyptę soli, żeby się dobrze ubiła piana. Do biszkoptu dodaję 5 dużych jajek, szklankę cukru, 3/4 szklanki mąki tortowej, 1 łyżeczka mąki ziemniaczanej, 2 łyżki kakao, 1 łyżeczka proszku do pieczenia. I to też Wam oczywiście ten przepis zostawię, jak już mówiłam, pod filmikiem będziecie mieć dokładnie. Składnik na krem budyniowy to będzie 800 ml mleka, 5 łyżek cukru, 1 łyżeczka ekstraktu z wanilii albo cukier waniliowy. Ja tutaj mam cukier waniliowy, 2 budynie, 40 g budyń w proszku, 2 czekolady i 300 g masła. 2 żółtka jeszcze tutaj w szklaneczce. 250 g orzechów, słuchajcie, mieszam z mąkami, z mąką ziemniaczaną i mąką tortową oraz jedną łyżeczką proszku do pieczenia. Teraz w mikserze ubijam pianę. Do ubitej piany stopniowo dodajemy cukier, miksujemy.
Do ubitej piany dodajemy porcjami orzechy z mąkami i mieszamy dokładnie. Tak delikatnie, żeby nam ta piana jak najmniej opadła. Teraz wszystko przekładamy na blaszkę. Wstawiamy do piekarnika. Pieczemy w temperaturze 180 stopni, 45 do 50 minut. To zależy, jak Wam piekarniki pieką. Słuchajcie, w międzyczasie ugotuję sobie budyń, 600 ml mleka. Gotuję z cukrem i cukrem waniliowym. To sobie zagotuję, a do reszty mleka wsypuję budynie i żółtka. Teraz do gotującego mleka wlewam resztę mleka z budyniami i mieszam do momentu, aż zrobi się gęsty budyń.
Odstawię do wystygnięcia i wcześniej nakryję folią. O, zobaczcie, już się ładnie ugotował, jest gęsty. Teraz pieczemy biszkopt, ubijamy pianę z białek ze szczyptą soli. Tutaj sobie jeszcze przygotuję, wymieszam mąki razem z kakałem i łyżeczką proszku do pieczenia. Partiami dodaję cukier. Na koniec dodaję suche składniki, czyli mąki, proszek do pieczenia i kakao. Nie miksuję, tylko mieszam delikatnie. Do ponczowania ciasta przygotowałam mocną herbatę z 2 łyżeczkami cukru i 2 łyżeczki soku z cytryny. Odstawię do wystygnięcia herbatę. Można sobie dać alkohol, ale ja zrobiłam tak jak w przepisie. Teraz będę robić masę, czyli mięciutkie masło daję do miksera i masło będę ucierać z ugotowanym budyniem.
Teraz blat orzechowy i resztę masy. Teraz blat, ponczowanie ciasta. Ponczujecie jak lubicie. Ja nie lubię za dużo ponczu, więc dam tylko trochę. Czekoladę rozpuszczam w rondelku i daję śmietankę 30. Mam 100 ml śmietanki i ja tutaj mam akurat dwie tabliczki czekolady. Takie 80 gram jedna. Kiedy składniki się połączą, wylewamy na ciasto polewę. Słuchajcie, placek wygląda przepięknie. Zobaczcie, jest wysoki, aż czekolada się leje, dlatego że spływa po nim właściwie, ponieważ był w cieple, ale teraz dałam go do lodówki. Ja chciałam szybciutko zakończenie, słuchajcie, zrobić. Wygląda pięknie, ja polecam na święta nie tylko serowce, makowce, ale i orzechowce. Oczywiście, jak już wcześniej mówiłam, pod filmikiem zostawiam przepis. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za wszystkie łapki i zapraszam do następnych filmików. Pa!
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.